Kanał YouTube Ku Bogu. Wydawnictwo Fronda przedstawiają audiobook zrealizowany na podstawie książki Wincentego Łaszewskiego pod tytułem Boży szaleńcy. Nałożone życiorysy. Juta z Chełmży. Ta niewiasta to inaczej Juta von Sangerhausen, Juta z Bielczyn, szalona księżniczka. Tak bardzo chciała naśladować świętą Elżbietę, że Bóg wydarzenia z życia węgierskiej księżniczki przeniósł żywcem w jej własne życie. Juta nie tylko robiła to, co robiła Elżbieta. Życie poprowadziło ją przez te same wydarzenia, które były udziałem tamtej świętej. Na jednym z życiowych zakrętów Bóg odział ją jeszcze w szatę mistyka. Jest rok tysiąc dwieście dwudziesty. Miejscowość Sangerhausen, księstwo Turyngia. To tam na zamku panów tych ziem pojawia się wytęsknione dziecko, dziewczynka. Otrzyma imię Juta za wielką świętą Jutą sprzed dwóch wieków. Na razie nazywa się von Sangerhausen i szczyci się, że jest z rodu brunszwickich książąt. Ma zapisaną w gwiazdach i w bogactwie rodziców piękną przyszłość. To, co dla wielu jest jękiem i płaczem na tym łez padole, dla niej niczym takim nie jest. Gdy śpiewa wraz z innymi znaną od dwóch wieków maryjną antyfonę Salve Regina, nie rozumie jej słów, że życie nie jest łatwe, że ludzie odczuwają skutki wygnania z kraju, że ziemia rodzi im chwast, a praca jest ponad siły, że wszystkiemu towarzyszy cierpienie.
Na zamku książąt jest przecież inaczej. Dla Juty świat niósł co innego. Był bliżej zaginionego raju. Jej los na ziemi miał oznaczać zaszczyty, zdobione atłasami komnaty, suto zastawione stoły, muzykę, bogactwo. W końcu jest księżniczką brunszwicką, a to oznacza Boże wybraństwo. Tak, dobre lata, jakie ją czekały, należało uważać za wielką łaskę od Boga. W końcu rodzina była głęboko religijna, nie stroniła od uczynków miłosierdzia i przepisanych modłów. Mała Juta przyjmowała wymiar religijny życia jako oczywistość. Było jej dobrze w radosnym świecie i w pełnej dziwnego spokoju kaplicy. Jej patronką była Juta z nieba, ale szybko się okazało, że kto inny jest jej ideałem. Nie jest nią nadreńska święta z rodu grafów Spanheim, która jako szesnastoletnia dziewczyna zbudowała sobie pustelnię i żyła w niej do śmierci. Niebawem zresztą już nie sama, bo otoczona powstałą wokół niej wspólnotą kobiet, które założyły klasztor według benedyktyńskiej reguły, a którego najsłynniejszą mieszkanką był nie byle kto, ale święta Hildegarda von Bingen, zresztą siostrzenica świętej Juty. Jednak co dziwne, wszystko to wcale nie imponuje Jucie von Sangerhausen z trzynastego stulecia. Ta zapatrzyła się w świętą Elżbietę. Nie postać z hagiograficznych ksiąg, ale żywą świętą, dwadzieścia lat młodszą córkę króla Węgier. Niebawem się okaże, że jej pragnienie naśladowania Elżbiety zaowocuje niemal identycznymi doświadczeniami jak te, które stały się udziałem węgierskiej świętej. To zdumiewające, jaka jest zbieżność wydarzeń w życiu tych obu kobiet. O tym za chwilę. Juta była tak zapatrzona w tę niezwykłą postać, że odbyła nawet pielgrzymkę do Marburga, do jej grobu. I właśnie tam prosiła ukochaną świętą o wskazanie jej, co ma wybrać jako drogę na tym świecie. Warto pytać świętych w niebie. W końcu widzą lepiej, wiedzą lepiej, patrząc z góry. Czy wtedy Juta przeżywa pierwsze doświadczenie mistyczne? Wiele za tym przemawia. Wiemy przecież, że wówczas nagle coś poczuła. Już wie, co ma zrobić. Może to dziwić, ale świat duchowy zażądał od niej zanurzenia się w świat cielesny.
Nie miała uciec na pustynię, ani zamknąć się w klasztorze, odwracając plecami od spraw doczesnych z ich radościami i troskami. Te okazały się warte jej życia. Juta czuje, że ma założyć rodzinę. Ma powołanie żony, powołanie matki, jak cała ludzkość z łez padołu. Teraz jest gotowa na dorosłe życie. Poślubia rycerza pochodzącego z rodzinnego Sangerhausen. Elżbieta uczyniła to samo. Wyszła za mąż w wieku czternastu lat za landgrafa Turyngii. Jest to prawdziwa, wielka miłość. Pojawiają się dzieci. Elżbieta miała trójkę. A potem śmierć. Umiłowany mężczyzna jej życia nie wraca z wyprawy krzyżowej do Ziemi Świętej. Nawet nie ginie w boju z niewiernymi. Umiera na zarazę w drodze. Identycznie jak małżonek świętej Elżbiety. Juta ma zaledwie dwadzieścia lat. Elżbieta dokładnie w tym samym wieku traci męża. Decyduje się pozostać wierna swemu powołaniu do rodzinnego życia i poświęca się wychowywaniu dzieci, znowu śladem swego ideału. Postanawia przekazać im dwie wartości: świecką, dobre wykształcenie i wychowanie, oraz duchową. To oznacza, że musi ich nauczyć szacunku, miłości i oddania się sprawom Bożym, nawet jeśli oznaczałoby to cierpienie i ofiarę. Mijają lata. Podrośnięte dzieci podobno oddaje na służbę Bożą, czyli prawdopodobnie pod opiekę sióstr zakonnych. Wartości wieczne okazują się w wychowaniu ważniejsze. W końcu na ziemi żyje się kilkadziesiąt lat, a w wieczności żyje się przez wieczność. Nie wiemy, jak wyglądało ich życie. Wiemy tylko, że powierzone boskiej opiece nie potrzebowały już bezpośredniej bliskości matki. Zawsze miały zapewnione przy sobie jej serce i jej modlitwę. Juta jest wolna. Mąż w niebie, dzieci w klasztorze. Nadchodzi czas, by zrobić to, co pociągało ją od dzieciństwa. Rozdaje swój majątek ubogim i wzorem świętej Elżbiety rusza w świat jako pielgrzym. Elżbieta poszła z Wartburga do Marburga. Nasza święta jest inna. Jej wędrówka nie jest stąd dotąd. Latami pozostaje bez stałego miejsca, bez domu, bez swojej własności. Pielgrzymuje do miejsc szczególnego kultu, do znanych kościołów i słynących ze świętości klasztorów. Wzorem Elżbiety wszędzie pielęgnuje chorych.
Wśród nich jej szczególną miłością cieszą się trędowaci. Znowu duchowy rys węgierskiej świętej. Wspomaga też biedaków jałmużną. Czytamy o jej życiu i już nas nie dziwi, że uważano ją za osobę po trosze dziwną. Jest tak inna niż wszyscy. Jedni z niej szydzą, inni wyśmiewają. Mówi się o niej szalona, chora. Elżbietę również uważano za niezrównoważoną psychicznie, ale większość widzi w niej świętą. I oto wszystko zaczyna być inaczej. Nie po Elżbietowemu. Węgierska księżniczka umiera w wieku dwudziestu czterech lat, a Juta wciąż żyje. Nadchodzi rok tysiąc dwieście pięćdziesiąty szósty. Juta zbliża się już do pięćdziesiątego roku życia. Jest dojrzałą kobietą. Wtedy przychodzi znak z zagrobu. Kolejne doświadczenie ze świata mistyki? Bo niespodziewanie dowiaduje się, że krewny jej zmarłego męża, jakiś von Sangerhausen, został wybrany wielkim mistrzem zakonu szpitala Najświętszej Maryi Panny Domu Niemieckiego w Jerozolimie. Ta długa nazwa oznacza po prostu krzyżaków. Nowo wybrany wielki mistrz, Anno von Sangerhausen, zaprasza Jutę do ziemi chełmińskiej. Idea, jaka przyświeca temu człowiekowi, będącemu zresztą jako krewny ziemskim śladem jej męża, jest prosta. Znana już ze świętości Juta, miałaby modlitwą i pokutą wspierać krzyżaków w dziele nawracania pogańskich Prusów i Litwinów. Mamy tu kolejne zdarzenie z posmakiem szarej, codziennej mistyki. Bo właśnie taka cechuje życie Juty. Oto krewny jej męża, a jednocześnie reprezentant Boga, kieruje do niej wezwanie, które, mistrz zakonu to czuje, jest skierowane do niej w imieniu Boga. Pokolenie później święta Mechtylda pisała o tym wydarzeniu. Posłał ją Pan do pogan, aby swoimi modlitwami ich, krzyżaków, wspierała, a dobrym przykładem nawracała i budowała, głosząc święte imię Jego. Hmm. Mistrz krzyżacki z rodu von Sangerhausen może nawet jeszcze nie wie, że jego święta krewna ma w bożych zamiarach nawracać też samych zakonnych rycerzy. Jednak Juta nie wyrusza do żadnego z krzyżackich zamków. Prosi o opiekę pierwszego biskupa chełmińskiego Heidenryka, który był dominikaninem z jej rodzinnej Turyngii.
Znowu po ziemskich szlakach prowadzi ją palec Boży. I za jego zgodą zamieszkuje w opuszczonej chacie rybackiej w Bielczynach, odgrodzona od oddalonej o dwa kilometry Chełmży, niewielkim jeziorem. Mały domek zamienia w pustelnię, miejsce modlitwy i surowej pokuty. Ku jej niezadowoleniu to miejsce jej odosobnienia zaczynają niebawem coraz liczniej odwiedzać ludzie szukający mędrców bożych. Juta żyje w zjednoczeniu z Bogiem. Odwróciła się od świata, a twarzą zwróciła ku Panu. A tu taki tłum. Pamiętajmy, że wcale nie była pustelnicą w najściślejszym tego słowa znaczeniu. Rankiem chodzi do miasta na mszę świętą, po niej idzie do szpitala trędowatych, znów powraca model świętej Elżbiety. Jest znana w mieście, wkrótce i poza jego murami. Do jej pustelni ruszają ludzie proszący o radę, pomoc duchową i duchowe wsparcie. Bielczyny stają się dla nich takim samym miejscem, jak przed laty były dla niej samej święte klasztory i słynne świątynie, które tak licznie odwiedzała. Ludzie przychodzą, a Juta odpowiada na ich pytania i kieruje do Boga ich prośby. Wie rzeczy, których oni nie znają. Zna coś, czego nawet nie są świadomi. Odchodzą zdumieni, potrząsając głową. A przecież Juta próbuje tylko swoje doświadczenia mistyczne i zdobytą w nich mądrość ducha przekazać im w ich codziennym języku. Nasi przodkowie powracają do domów i mówią z przekonaniem, że byli u świętej. Juta nie była już von Sangerhausen. Teraz była Jutą pustelnicą, Jutą von Bildschen, czyli Jutą z Bielczyn. W swej porybackiej chatce przeżyła cztery lata. Zdumiewające. Tyle właśnie żyła w Marburgu święta Elżbieta. W tysiąc dwieście sześćdziesiątym roku, po czterech latach pobytu na ziemi chełmińskiej, Juta umiera w opinii wielkiej świętości. Wiedziano o niej co nieco. Musiała komuś zdradzić swój mistyczny sekret, że Pan Jezus pozwolił jej, jak mówią hagiografowie, dotknąć ustami rany swojego boku. My powiemy krócej. Ktoś znowu widział ją rankiem, jak bojąc się, że nie zdąży na poranną mszę świętą w Chełmży, skróciła sobie drogę, idąc przez jezioro. Zresztą nieprzypadkowo zmarła w Wigilię poprzedzającą uroczystość wniebowstąpienia Pańskiego.
Dla wszystkich był to znak, że Chrystus na pewno zabrał ją tego dnia ze sobą do nieba. Przy jej grobie zaczynają dziać się cuda. Jest ich tak wiele, że mija zaledwie piętnaście lat, a duchowieństwo chełmińskie zbiera spisane pod przysięgą świadectwa niezwykłych łask otrzymanych przy doczesnych szczątkach Juty i składa w Rzymie prośbę o ogłoszenie Juty błogosławioną. Biskup Heideryk poleca ciało błogosławionej Juty złożyć w budowanej właśnie katedrze Świętej Trójcy w Chełmży. Ale podczas potopu szwedzkiego szczątki Juty ukryto, by już nigdy jej nie znaleźć. Pustelnica zniknęła. Może dlatego, że nie będzie przecież mieszkać wśród tłumów nawiedzających kościół. Dla Polaków była to zawsze polska święta. Wędrowali do niej mieszkańcy ziemi chełmińskiej, ale też ludzie z odległych stron. Liczni byli wśród nich także mieszkańcy Sangerhausen, zazdrośni o swoją świętą. Pielgrzymował do niej król Zygmunt trzeci Waza, Władysław czwarty, Jan trzeci Sobieski. Dziś duchem wędrujemy i my. Święta Juto, kobieto szalona z miłości do Boga, pomóż mi znaleźć wśród świętych w niebie, jak Ty znalazłaś, tego jednego, który w boskich zamiarach najpełniej odzwierciedla moje własne powołanie. To będzie dla mnie wielka pomoc w wędrówce ku zbawieniu. Nie będę szedł po omacku, lecz poznam całą drogę. Proszę, pomóż mi znaleźć takiego świętego i go pokochać. Pomóż mi go naśladować. Pomóż mi cieszyć się, że Pan upodabnia mnie do Niego, także w tym, co trudne. Boży szaleńcy. Kanał YouTube ku Bogu.
Szczęść Boże, droga słuchaczko, słuchaczu. Jeśli spodobał się Tobie ten audiobook, proszę ofiaruj swoją modlitwę za dusze czyśćcowe swoich bliskich, znajomych, przyjaciół lub dobroczyńców. Z Panem Bogiem.